W najbliższy weekend Energa Toruń powalczy o brąz Ford Germaz Ekstraklasy. Po pierwszych spotkaniach jest remis jeden do jednego. Dwa spotkania z Artego Bydgoszcz odbędą się w hali Spożywczaka w piątek i sobotę. Po ostatnim spotkaniu w Bydgoszczy trener Elmedin Omanić komplementował zespół rywali.
Gratulacje zespołowi z Bydgoszczy. Myślę, że dziś chcieli bardziej wygrać ten mecz niż my. Udało im się. Myślę, że zagrali dobre zawody. Jeszcze raz gratuluję i nie mam więcej nic do powiedzenia.
Rozgrywająca toruńskiego zespołu Weronika Idczak żałowała przegranego meczu numer dwa.
No, w dzisiejszym meczu nam nie wychodziło wszystko tak, jak chciałyśmy, nie podołałyśmy zrobić tego, co nam trener podpowiadał. No i się skończyło, jak się skończyło. No, przegrałyśmy, ale będziemy walczyć u siebie, żeby wygrać.
Trener Artego Bydgoszcz Tomasz Herkt podkreślał, że w tej serii najważniejsza jest obrona.
Koszykówkę wygrywa się defensywą. Amerykańskie powiedzenie mówi, że atak kupuje bilety, a defensywa wygrywa mecze. Prosta sprawa. Do przerwy wczoraj straciliśmy czterdzieści pięć punktów, dzisiaj w całym meczu pięćdziesiąt cztery. No, mieliśmy defensywę na zdecydowanie wyższym poziomie, stąd zwycięstwo. Wczoraj żeśmy sobie nie radzili na akcjach pick and rollowych, dzisiaj znacznie lepiej radziliśmy sobie w tym ele- elemencie. Wygraliśmy deskę, wygraliśmy kontrę, no to są, to są te elementy, które zawsze decydują o wyniku końcowym. Także ja jestem zadowolony głównie dlatego, że my gramy bardzo wąskim składem. Drugi mecz jest dla nas zawsze ciężki. Ta wczorajsza porażka nie zdeprymowała dziewczyn, przystąpiły dzisiaj z wolą zwycięstwa i tak jak trener Omanić powiedział, troszeczkę bardziej zależało nam dzisiaj na zwycięstwie i tego żeśmy dowiedli w dzisiejszym spotkaniu. Cieszę się, ponieważ do Torunia nie, nie pojedziemy na wycieczkę.
Paulina Kura z Artego cieszyła się z wygranej nad Energą i liczy na dobry występ w Toruniu.
Ja również bardzo się cieszę, ponieważ to w sumie my narzuciłyśmy swój styl gry, poprawiłyśmy zdecydowanie obronę, był to zdecydowanie lepszy mecz i dzięki temu wygrałyśmy.
Teraz dwa mecze odbędą się w hali przy ulicy Grunwaldzkiej dziewiętnastego i dwudziestego kwietnia. Jeśli podopieczne Elmedina Omanicia odniosą dwa zwycięstwa, to będą mogły cieszyć się z brązowego medalu Ford Germaz Ekstraklasy w tym sezonie. Mecze w piątek i w sobotę o dziewiętnastej, retransmisja zawodów w telewizji kablowej Petrus w przyszłym tygodniu.